Dzisiaj na temat przekonań. To, czy się coś da zrobić według ciebie, czy się tego nie da zrobić. Ale też we wcześniejszym odcinku, w którym robiłem wywiad z Łukaszem Smolarskim, wiele było właśnie na temat tego, czy ktoś może coś zrobić, czy nie. Bo on robi wywiady z osobami, które bardzo dużo osiągnęły. Bardzo dużo. I warto to obejrzeć, ponieważ tam jest wiele, ale to bardzo wiele ciekawych wniosków. Zapraszam Cię. Wiele osób jest totalnie nieświadomych tego, czym są w ogóle przekonania. A to okazuje się, że to jest wszystko, co nas otacza. To jest wszystko to, o czym myślimy. To, czy możesz spawać coś, to, czy możesz sobie zrobić schabowego z ziemniakami, to, czy możesz pojechać na Alaskę, to, czy możesz poderwać jakąś dziewczynę. To są wszystko nasze przekonania. I to może się okazywać, że to są pewne bullshity rozwojowe, ale wcale tak nie jest, ponieważ to mówią psycholodzy, to mówi każdy, kto nie jest nawet związany z rozwojem, ale nawet jeśli myśli, że nie jest, to jest związany. I przekonania to jest wszystko. I jeśli myślisz, że coś możesz i myślisz, że czegoś nie możesz, to są właśnie twoje przekonania. Jeśli pozbędziesz się pewnych złych przekonań, które blokują cię przed na przykład zrobieniem sobie schabowego, no to może okazać się, że wtedy twoje życie okaże się lepsze. To, że możesz zdobyć lepszą pracę, to, że możesz zarabiać więcej, wtedy będziesz miał lepsze przekonania. I to jest właśnie tak w pewnym skrócie na temat tego, czym są nasze przekonania i często właśnie jesteśmy bardzo nieświadomi tych przekonań. Nasze przekonania to jest nasza podświadomość. To jest coś, co jest głęboko w naszym mózgu. I jeśli będziemy świadomie pracować na temat tego, czy coś możemy, czy coś nie możemy, to wtedy będziemy bardziej świadomi naszego życia. I to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcesz więcej, dużo więcej, a będzie więcej i jeszcze więcej, subuj, lajkuj i udostępniaj. Do zobaczenia. Cześć.